W Overwatchu na obecną chwilę mamy dwie rasy, czyli ludzi i omniki, którzy od dobrych kilku dekad prowadzą między sobą różne rozmowy pokojowe, lecz czasem niestety dochodzi do przemocy lub różnych wojen. Natomiast bodajże miesiąc temu do głowy przyszedł mi pomysł, a co jeśli tak naprawdę w uniwersum mamy jeszcze jedną rasę, o której tak naprawdę nic nie wiemy? I tak, chodzi mi tu o mutantów, których w świecie Overwatcha według mnie nie brakuje. Ale tak, tu zaznaczę, żebyście podeszli do tego odcinka bardziej jak do teorii, niżeli faktycznego potwierdzenia. No ale tak, z tego miejsca zachęcam was jeszcze do zostawienia suba na tym kanale, bo nie powiem, ale mocno to motywuje, jak i również zapraszam was serdecznie na naszego Discorda, gdzie możecie śmiało poruszać tematy czy to lorowe, czy gameplayowe z Overwatcha. Ale już nie przedłużając, to witam was w nowym odcinku, ja jestem Zwierzcho i zapraszam was do oglądania. Także na początku zacznijmy od tego, że w świecie Overwatcha praktycznie od zawsze głównym wątkiem był konflikt między ludźmi a omnikami, w którym to dochodziło do różnych wydarzeń, gdzie niestety zazwyczaj kończyło się to katastrofą, a ostatecznie doprowadziło do drugiego kryzysu omnicznego. Niemniej sama narracja Overwatcha skupia się głównie na omnikach i ludziach, gdyż jakby nie było, to najważniejszy konflikt tego świata, a gdzieś tam w tle mieliśmy wątek Talonu, Overwatcha i kilku innych rzeczy, które powoli przez lata zaczęły wychodzić na wierzch. No ale tak, patrząc na samo uniwersum, to to wydaje się dość ubogie, gdyż umówmy się, ale dwie rasy w jednym świecie wydają się być niewystarczające, choć okej, co do omników, to ich rodzajów jest naprawdę całkiem sporo, że szczerze zastanawiam się, czy nie zrobić o nich wszystkich osobnego odcinka. Natomiast patrząc na to, że za Overwatchem stoi Blizzard, który, umówmy się, ale co by nie mówić, potrafi w tworzenie światów od chociażby takiego Diablo, w którym mamy trzy lub cztery główne rasy, StarCrafta, gdzie ponownie mamy tych ras kilka, kończąc na Warcrafcie, którego nawet nie będę próbował zliczyć. Aczkolwiek trzeba sobie zadać pytanie, czy takie coś jak kolejna rasa w Overwatchu jest w ogóle potrzebne, w końcu ci mają problem, by domknąć wątek omników i ludzi, a co dopiero mowa o nowej rasie. I cóż, według mnie i tak i nie, ale już tłumaczę. Bo widzicie, ja sam uważam, że Blizzard powinien w końcu ruszyć wątek drugiego kryzysu omnicznego jakkolwiek, gdyż obecnie dalej nie wiem, jaki jest plan Ramatry i czemu w ogóle zniewala omniki, jak i również sam konflikt między ludźmi a omnikami według mnie nie został jakoś bardzo wyeksponowany, także cóż, jestem za tym, żeby naprawdę zaczęli coś z tym robić i przy okazji potrzebujemy jeszcze więcej grywalnych omników w samej grze, bo sorry, ale dwa, no dobra, trzy to jest według mnie za mało jak na czterdzieści cztery postacie. Aczkolwiek wiadomo, z samego lore znamy naprawdę masę ciekawych omników, a z takich chyba najciekawszych to byłby to Bob, Case, Maximilian, Lynx czy Frankie, aczkolwiek w samej grze również by ci się przydali. Także pod tym względem uważam, że Blizzard powinien naprawdę coś z tym zrobić, aczkolwiek patrząc na obecny stan fabuły, wygląda na to, jakby ci zmierzali w kompletnie innym kierunku, a dokładniej mutantów lub jakieś mutacje.
Jednakże czemu? Cóż, z naszej obecnej wiedzy wiemy, że głównymi złymi nowego wątku jest Oaza i Spisek, którzy z jakiegoś powodu próbują udoskonalić ludzi, czy to za pomocą Wanadu, czy D N A wojowników Inti, lecz póki co wszystkie ich próby były nieudane za sprawą Freaksów i Lari i żołnierza, także dalej nie wiemy, co ci tak naprawdę planują. Natomiast raczej na pewno jest to powiązane z jakimiś mutacjami, które, umówmy się, ale w uniwersum Overwatcha nie są niczym nowym. W końcu jako prosty przykład możemy dać takiego Hammonda i Winstona, którzy dosłownie są gadającymi zwierzętami po wielu eksperymentach, a nawet mają specjalne umiejętności, których nie mają żadne inne zwierzęta, w tym wypadku superinteligencja czy nadzwyczajna siła. Także cóż, wygląda na to, że Blizzard powoli może chcieć zmierzać w kierunku podobnym do mutantów, a przynajmniej według mnie. Przy okazji, ja sam ostatnio zdałem sobie sprawę, ile takich postaci z różnymi mutacjami mamy w uniwersum i które teoretycznie można przepisać do tej kategorii, także teraz je sobie wymienimy. A więc pomijając Hammonda i Winstona, o których już mówiliśmy, pierwszą z nich mogłaby być teoretycznie Smuga, która po wypadku w jednym ze specjalnych myśliwców można powiedzieć, że zgubiła się w czasie, jednocześnie będąc wszędzie i nigdzie. Lecz wiadomo, po tym jak Winston stworzył specjalnie dla niej chronoakcelerator, ta posiadła możliwość przemieszczania się w mgnieniu oka, jednakże teraz trzeba sobie zadać pytanie, czy bohaterka byłaby w stanie działać bez swojego urządzenia, to znaczy oczywiście to podtrzymuje ją w rzeczywistości, przez co ta nie znika, aczkolwiek zastanawiam się, czy po kilku ciężkich treningach ta nie byłaby w stanie okiełznać tej mocy lub choroby, gdyż czasem mogłoby się okazać, że chronoakcelerator tak naprawdę tylko ogranicza jej możliwości. A następną postacią, jaką bym zaliczył do kategorii mutant, byłby nie kto inny jak Sigma, co nie powinno nikogo dziwić. W końcu doktor Siberian otrzymał zdolności władania grawitacją zupełnie przez przypadek, a to wszystko przez jego nieudany eksperyment z czarną dziurą, który choć oczywiście zniszczył jego umysł na kilka części, przez co bohater nie ma pojęcia, co się dzieje, to nie zmienia faktu, że jego umiejętności są na tyle potężne, że ten potrafi bez problemu tworzyć czarne dziury czy unosić się w powietrzu. I na dobrą sprawę jedyną rzeczą, która tak naprawdę trzyma jego, mogłoby się wydawać, nieograniczoną moc jest Talon, który dzięki specjalnemu urządzeniu na jego głowie utrzymuje Sigmę pod ich kontrolą. A kolejną postacią na tej liście będzie nie kto inny jak Moira, która, co by nie mówić, jest chyba najbliżej tej kategorii. W końcu jakby nie było, to właśnie ona najczęściej prowadziła różne eksperymenty związane z mutacją, czy to na Gabrielu Reyesie, czy samej sobie, a nawet nie będę mówił o jej innych badaniach, gdyż ta pracuje praktycznie na wszystkim poza omnikami, choć to też do czasu. Niemniej, co by nie mówić, bohaterka na przestrzeni lat dość mocno się zmieniła, co możemy zobaczyć w Overwatchu jedynce i dwójce, gdzie jej prawe ramię dość znacząco zaczęło mutować. I tak, tu również ludzie zaczęli wysuwać teorię, czy Moira z czasem nie stanie się jakimś mutantem, gdyż póki co wygląda na to, jakby jej działania miały przemienić się w coś w rodzaju Hulka lub gorszego. Dodatkowo niewykluczone, że jednym z jej eksperymentów są asasyni Talonu, gdyż ci poruszają się z ogromną szybkością, przez co są niemożliwi do wyśledzenia. Aczkolwiek tutaj nie mamy powiedziane wprost, czemu ci są tak niezwykle szybcy, co nie musi znaczyć, że są oni w jakiś sposób zmutowani przez Moirę. Jednakże dość mocno mnie to zastanawia, skąd u nich taka zdolność, bo o ile u Genjiego ma to jak najbardziej sens, w końcu ten jest cyborgiem, tak u asasynów Talonu nie ma jednoznacznej odpowiedzi. I tak, następną postacią na tej liście będzie nie kto inny jak Hazard, który po wchłonięciu Wanadu stał się jednym z najniebezpieczniejszych ludzi na świecie. Dodatkowo sama substancja pozwala mu manipulować i zmieniać swoje ciało w zależności od sytuacji, a także potrafi on tworzyć różnego rodzaju amunicję, co czyni go naprawdę niebezpiecznym przeciwnikiem, z którym mało kto może się w ogóle mierzyć. Niemniej patrząc na zdolności Hazarda i na to, do czego jest zdolny Wanad, wydaje mi się, że można podpisać go do kategorii mutant, gdyż w końcu ten ma niecodzienny zestaw umiejętności, który co by nie mówić nie jest czymś normalnym u ludzi, co mocno go wyróżnia. A ostatnią postacią i chyba według mnie najbardziej pasującą do tego będzie nie kto inny jak Illari. Bo tak, co do samej bohaterki, to dalej nie mamy bladego pojęcia, jak działają jej moce, które cóż ta najwyraźniej ma od dziecka. Dodatkowo bohaterka nie była jedyną osobą z takimi mocami, co również prowadzi do kilku pytań, jak ci zdobyli swoje umiejętności i czy jest to dziedziczne, czy jednak większa część tej, nazwijmy to, mutacji jest zawdzięczana ceremonii augmentacji. Przy okazji, co do samej Illari, to jej moce wyglądają, jakby były odzwierciedleniem jej zachowań lub emocji, gdyż z opowiadania o żołnierzu mogliśmy zobaczyć nieraz, jak oczy bohaterki świecą raz jaśniej, raz słabiej, czy to ze względu na smutek, który ją przytłaczał, czy złość spowodowaną jakimś wydarzeniem. Także cóż, chyba z tej całej listy uważam Illari za najbliżej miana mutanta, choć wiadomo, jest jeszcze kilka innych postaci, których nie wymieniłem, takich chociażby jak Żniwairz czy Kiriko, aczkolwiek wiadomo, ich umiejętności są związane z czymś kompletnie innym, chociaż Żniwairz mógłby się teoretycznie pod to zaliczać, patrząc na jego zdolności. Natomiast jak już mówiłem, same mutacje w świecie Overwatcha nie są czymś nowym, a występują na porządku dziennym, co widzimy dość często w samym lore. Od chociażby eksperymentów Moiry przeprowadzanych na ludziach i nie tylko, lub różnych badaniach w Luciang Interstellar, gdzie robiono różne eksperymenty na zwierzętach, a niektóre z nich były na tyle groźne, że firma postanowiła prowadzić je dalej na Księżycu, kończąc na takiej Australii, gdzie po wybuchu Omnium Outback stało się jedną wielką radioaktywną strefą, w której co ciekawe nie mutują ludzie, a omniki, stając się dzikimi lub nawet rosnąc do miana demonów metalu, a z samego lore wiemy, że ich stan jedynie się pogarsza, stając się coraz bardziej agresywne. Także jak sami widzicie, mutacje w Overwatchu nie są tak naprawdę niczym nowym.
I tak, skoro poruszyliśmy temat Australii, to od razu wyjaśnię, czemu do tej kategorii nie wziąłem wieprza, bo wiem, że takie pytania mogą padać, także już tłumaczę. Bo widzicie, pomimo tego, że bohater był niejako w centrum wybuchu Omnium, tak on sam nie zmutował, a jedynie został poddany silnemu promieniowaniu, przez co ten jest zmuszany regularnie zażywać Hog Drogę, który przeciwdziała skutkom promieniowania. Natomiast co do wyglądu bohatera, to ten jest po prostu gruby lub jak to mówi złomiarz puszysty, a co do jego maski, to ten ją ma jedynie po to, aby łatwiej było mu wdychać wcześniej wspomnianą substancję i aby dostosować się do nowego otoczenia. Także mam nadzieję, że taka odpowiedź Was satysfakcjonuje i już rozumiecie, czemu nie wziąłem do tej kategorii wieprza. Przy okazji nie powiem, ale trochę liczyłem na to, że Wuyang będzie również czymś w rodzaju mutanta, w sensie wiecie, liczyłem na to, że Blizzard nie wyjaśni, skąd biorą się jego moce, bo dzięki temu ta teoria miałaby jeszcze większy sens. Aczkolwiek jak dobrze wiemy, Blizzard ostatecznie potwierdził, że jego moce i innych ludzi z Akademii Wuxing to nie żadna magia czy mutacja, a zwykła technologia, co dalej mnie trochę bawi, bo nie rozumiem, dlaczego Wuyang jako jedyny z całej rodziny ognia ma moce wody, także cóż, czekam na jakieś wyjaśnienie. Tym bardziej, że jeżeli jest to jakaś zwykła technologia, załóżmy na to, że chip w jego głowie, to czy bohater nie może pójść zwyczajnie złożyć reklamację i poprosić o nowy chip czy cokolwiek w tym stylu? No ale dobra, żeby nie było, to jak już jesteśmy przy samym Wuyangu, to odpowiedzmy sobie na pytanie, jak ten może władać wodą, bo cóż, od kilku dni to największa zagwozdka dla społeczności. Także wyjaśniając to, sam sposób przywoływania przez niego wody jest możliwy wyłącznie za pomocą jego laski, która zgromadza skraplaną wodę z powietrza, dzięki czemu bohater może robić z nią różne rzeczy. I okej, jest to jakieś wytłumaczenie, ale dalej nie rozumiem, czemu ten jako jedyny z całej rodziny potrafi władać wodą i czemu wśród ich społeczności jest to tak nietypowe, skoro najwyraźniej nie jest to w żaden sposób dziedziczne. Niemniej, jak wcześniej mówiłem, miałem naprawdę nadzieję na to, że Blizzard nie wyjaśni, czemu Wuyang ma takie moce, bo wtedy teoria o tym, że ci chcą powoli wprowadzić nową rasę, jaką by byli mutanci, nabierałaby większego znaczenia. I dobra, nie powiem, mam wrażenie, że odcinek ten był trochę o wszystkim i o niczym, w sensie wiecie, chciałem generalnie omówić w nim to, co od kilku dobrych tygodni siedzi mi w głowie i jednocześnie chciałem bardzo mocno poruszyć temat Wuyanga, co chyba mi się udało. Niemniej, zahaczając jeszcze o temat mutantów, to cóż, wydaje mi się, że ta teoria może mieć jakiś sens, choć okej, jest ona w kilku miejscach mocno naciągana, ale co by nie mówić, bardziej pasuje to do świata Overwatcha pełnego science fiction czy takiego cyberpunkowego klimatu, niż taka magia czy inne tego typu rzeczy. Lecz oczywiście, jeśli chcecie, możecie śmiało napisać swoją opinię na ten temat w komentarzu, gdyż chętnie poznam również wasze zdanie. No i tak, z tego miejsca zachęcam was jeszcze raz do zostawienia suba na tym kanale, jak i zapraszam was serdecznie na naszego Discorda, do którego link macie w opisie. I już nie przedłużając, to dziękuję wam pięknie za oglądanie, jak i wszystkim wspierającym. Do następnego i cześć.